Osoba, która wygra licytację, może spędzić jeden dzień jako burmistrz Biskupca.
Taka szansa pojawiła się podczas sierpniowego koncertu charytatywnego Serduszko Weroniki, który odbył się w biskupieckim amfiteatrze. Burzliwą licytację wygrała Ewa Giedrys.
Jestem ciekawa, jak burmistrz pracuje, jak wygląda jego dzień pracy.
Jakieś decyzje już pani zaplanowała podjąć?
Nie, nie, jeszcze nie myślałam.
Zwyciężczyni licytacji mogła z bliska przyjrzeć się pracy urzędu w miniony piątek. Z rąk burmistrza odebrała symboliczny akt powołania na to stanowisko. Niestety tylko na jeden dzień.
Pani Ewo, wręczam Pani akt powołania na stanowisko jednodniowego burmistrza Biskupca w podziękowaniu za wygranie licytacji Serduszko Weroniki. Dziękuję serdecznie.
Nowa burmistrz najpierw dowiedziała się, jak funkcjonuje miasto i jakie obowiązki spoczywają na władzach gminy. Był poranny przegląd pism, które wpłynęły do urzędu i mnóstwo pytań o pracę urzędników.
I czy się zgadzamy, czy się nie zgadzamy, czy się musimy zgodzić?
Tak łatwo to nie jest.
Ale, ale widzicie, jaka pani burmistrz przedsiębiorcza, od razu sponsor.
No.
Na spotkanie z nową panią burmistrz przyszedł świeżo upieczony wicemistrz Europy w grapplingu, jednej z odmian sztuk walki. Młody zawodnik opowiadał o starcie we Francji i swoich treningach.
Jest to sport e, sztuk walki, w którym trzeba przewracać, e, przechodzić do różnych pozycji, e, dusić, e, zakładać różne dźwignie. Musiałem trenować osiem lat, żeby pojechać sobie na takie coś. Byłem w ćwierćfinale, wygrałem w półfinale, przegrałem. Potem jak byłem w kimonach, to wygrałem półfinał i w finale przegrałem.
Pojedziemy do Borek Wielkich, obejrzymy szesnaście mieszkań socjalnych. Które...
Ewa Giedrys była także w Borkach Wielkich, gdzie gmina zbudowała szesnaście nowych mieszkań socjalnych, które zostaną przekazane lokatorom. To była ostatnia oficjalna inspekcja przed wręczeniem kluczy.
Właśnie ogrzewa mieszkanie, tak, bo jest rozprowadzone, podłączone pod grzejniki, a druga jej funkcja no to jest, to się nazywa piecokuchnia, bo kuchnia do gotowania, nie?
Zwyciężczyni licytacji uczestniczyła także w spotkaniu poświęconemu organizacji jarmarku świątecznego zaplanowanego w mieście na siedemnastego grudnia. Miała okazję zobaczyć z bliska, jak zapadają decyzje, od których będzie zależeć ostateczny efekt imprezy.
Zaskoczona jestem ilością obowiązków, jakie musi wypełniać burmistrz. Chodzi o kilka spotkań w ciągu dnia, o wyjazdy, o spotkanie z mieszkańcami. Każdy ma jak, jakieś y, pytania, y, zabierają czas, niby dwie minuty, robi się z tego dwadzieścia minut. Y, jestem zaskoczona, mile zaskoczona, y, jak burmistrz sobie po prostu radzi.
Dzień w urzędzie to świetna okazja do przyjrzenia się pracy wielu osób, które na co dzień zajmują się ważnymi dla mieszkańców sprawami, nie zawsze mając czas na wyjaśnianie skomplikowanych procedur samorządowych.
Dzisiaj nasza mieszkanka, która wylicytowała dzień na fotelu burmistrza, miała możliwość Popracowania jako burmistrz, zapoznania się z pracą Urzędu Miasta, troszeczkę z inwestycjami. Fajnie, że zobaczyła, jak pracuje urząd, jaka jest, na czym polega praca burmistrza. Mam nadzieję, że tutaj to był dla niej niezapomniany dzień i życzę jej wszystkiego dobrego.
tysiąc czterysta złotych, moi drodzy. Po raz pierwszy.
Przypomnijmy, z samych licytacji przeprowadzonych podczas koncertu w Biskupcu zebrano ponad dwadzieścia tysięcy złotych.
Trzeci, brawo! Lutuj, Hubert! I to mocno!